Cześć kochane dzieciaczki, witam Was serdecznie w kolejnym dniu. E, słuchajcie, rozpoczęłam taki cykl poczytajek z książki e, Bajki, które uczą, jak być szczęśliwym. E, pomyślałam sobie, bo ja zaczęłam od którejś tam bajki z rzędu, ale pomyślałam sobie, że tak naprawdę powinniście e, poznać bohaterów e, i pokażę Wam ich dzisiaj. Słuchajcie, mówiłam, że bohaterowie mają przepiękne imiona. No tak, ja teraz muszę czytać w odbiciu lustrzanym, więc mamy tak, mamy Zofię, mamy Oskara, Kirę, o której czytałam ostatnio, mamy Dareka, Penelopę, mamy Orzeszka, Kil, Kilek, no widzicie, ja czytam w odbiciu lustrzanym, jest mi trudno, Benito, Bubi, kto tu dalej jest? Lucynka, która ostatnio wystąpiła, Klara, oczywiście żabki nasze, pamiętacie, jak czytałam o żabce, która nie lubiła pocałunków. Takie piękne opowiadanie. Czekajcie, poprawię włosy. Przez tą kwarantannę to różne dziwne rzeczy dzieją się również na głowie. Ale miejmy nadzieję, że to za chwileczkę minie. Dzisiaj opowiadanie o odważnej decyzji, o bezwarunkowej miłości. Słuchajcie, różnie w życiu się zdarza, różnie w życiu bywa. Czasami nagle zabraknie kogoś, kogo bardzo kochamy i trzeba żyć dalej. I dzisiaj właśnie takie piękne, piękne opowiadanie, które poświęcam pewnej osobie, którą to spotkało. Odważna decyzja. Wszystko zdarzyło się pewnego pięknego wiosennego dnia, kiedy w lesie zaczęły rozkwitać pierwsze kwiaty, a ptaki śpiewały radośnie na gałęziach. Niedźwiedź Oskar przebudził się ze snu zimowego i widząc, że jego synek jeszcze śpi, postanowił wyruszyć na poszukiwanie czegoś do zjedzenia. Witaj znów w lesie! Zakrzyknęła na jego widok pajęczyca Penelopa. Dzień dobry, kochana, odrzekł niedźwiedź uradowany jej widokiem. Szedł dalej i po chwili napotkał gryzka. Był on niedużym gryzoniem, podobnym do myszy, żołędnicą. Gryzek również przespał całą zimę. Piękna wiosna, prawda, Oskarze?
Cały, jak się miewasz? Cały czas czuję się trochę ociężały po tak długiej drzemce, ale mam nadzieję, że zaraz mi przejdzie. A jak mały? Na pewno bardzo urósł. Och, straszny z niego śpioch. Dlatego postanowiłem poszukać czegoś do jedzenia. Na pewno obudzi się głodny. Po kilku minutach zauważył żabią rodzinę, która opalała się na brzegu stawu. Cześć, Oskarze, jak się miewasz? Spytały grzecznie żaby. Tu macie Oskara, pokażę wam. To jest właśnie Oskar. Wspaniale! Pogadamy później. Teraz muszę szybko znaleźć coś do jedzenia. Ależ urosły te wasze trojaczki. Kiedy odchodził, żeby żaby zaśpiewały mu jego ulubioną piosenkę. Oskar poczuł się szczęśliwy. W tym lesie wszyscy go kochali i troszczyli się o niego. Nagle usłyszał znajomy głos. Tym razem dobiegał z góry. Uniósł głowę i zobaczył szybującą po niebie orlicę Altamirę, która serdecznie go pozdrowiła. Zaczął rozglądać się za czymś do jedzenia. I po chwili miał już całkiem niezłe śniadanie dla siebie i synka. Wrócił więc do groty. Bubi tymczasem zdążył się obudzić. Niedźwiedź uści- uścisnął małego i powiedział: Cześć, kochanie, mamy już wiosnę. Cześć, tatusiu, jestem okropnie głodny. Oskar i Bubi zasiedli do śniadania. Jedli, opowiadając sobie swoje sny. Śniło mi się, że goni mnie wielki dzik. Strasznie się bałem, mówił z przejęciem Bubi, ale wtedy zjawiał, zjawiłeś się ty i ryknąłeś groźnie i zawołałeś: Zaatakuj mnie, jeśli masz dość odwagi. No i dzik zwiał jak ostatni tchórz. Śmiali się obaj, a potem Bubi spoważniał i zapytał: Tato, myślisz, że mógłbym już wyjść sam na spacer do lasu? Spójrz na mnie, jestem już całkiem duży. I stanął na tylnych łapach, pokazując tacie, jak bardzo urósł. Zobaczcie, jak urósł Oskarek. Nie Oskarek, tylko Bubi.
Nie sądzę. Nie jesteś na tyle duży, żeby samotnie wędrować po lesie, odparł, odparł Oskar. Tam czyha wiele niebezpieczeństw, przed którymi nie potrafiłby się jeszcze obronić. Przypomnij sobie swój sen. Bubi nic nie powiedział. Odszedł w kąt jaskini i usiadł zmartwiony. Uważał, że jest dostatecznie duży na samodzielny spacer po lesie. Oskar zaczął się zastanawiać, co powinien teraz zrobić. Nigdy by sobie nie wybaczył, gdyby coś złego przytrafiło się Bubiemu. W takich chwilach bardzo brakowało mu żony, mądrej niedźwiedzicy Mai. Tymczasem słońce zaszło. Na zewnątrz groty pokazały się pierwsze świetliki. Ich ogniki rozbłyskiwały pośród ciemnej, bezksiężycowej nocy. Lucynka była świetlikiem, w dodatku świetlikiem obdarzonym szczególną mocą. Kiedy siadała na czyjejś głowie, sprawiała, że ten ktoś mógł ujrzeć rozwiązanie swoich problemów. Z tego właśnie powodu Oskar postanowił zasiąść przed wejściem do jaskini i poczekać na Lucynkę. Nie musiał czekać długo. Dobry wieczór, Oskarze, powiedziała Lucynka. Cieszę się, że cię widzę. Dobrze spałeś tej zimy? Obudziłem się dziś rano i łapy mam jeszcze odrętwiałe, ale mam nadzieję, że po kilku spacerach mi przejdzie. Dlaczego nie śpisz jeszcze o tej porze? Zostawiłeś synka samego? Właśnie o nim chciałem z tobą porozmawiać. Mam problem i potrzebuję twojej rady. Wtedy Lucynka usiadła na głowie Oskara, a on przymknął oczy i skupił się na swoich myślach. Upłynęło kilka minut. Wreszcie Oskar otworzył oczy i westchnął. Teraz wreszcie rozumiem. Bubi rośnie i potrzebuje więcej swobody. Chce samodzielnie poznawać las. Muszę mu na to pozwolić. Tylko przedtem powinienem udzielić mu kilku mądrych rad. Poza tym wiem, że w naszym lesie może czuć się naprawdę bezpieczny. Lucynka wzbiła się do lotu, zrobiła kilka okrążeń wokół głowy Oskara i stwierdziła.
Mam nadzieję, że moje światełko pomogło ci podjąć decyzję. Jeśli chcesz wiedzieć, co o tym myślę, to powiem ci tylko tyle. Pozwalając mu na samodzielne wycieczki, pokażesz, że go kochasz i że masz do niego zaufanie. Lucynko, zapytał niedźwiedź niepewnie, sądzisz, że gdyby jego mama żyła, pozwoliłaby mu na to? Oczywiście, chociaż pewnie trochę by się bała. To całkiem naturalne. Rodzice zawsze martwią się o swoje dzieci. Dziękuję, Lucynko. Ta rozmowa bardzo mi pomogła. A teraz muszę wracać do domu. I Oskar wrócił do groty znacznie spokojniejszy. Pochylił się nad Bubim, ucałował go i powiedział cicho, by nie zbudzić synka ze snu. Ufam ci, synku. Jutro pozwolę ci samemu pójść na spacer. Pod warunkiem, że nie odejdziesz zbyt daleko. Bubi, który wcale nie spał, uśmiechnął się, ale tata tego nie zobaczył. Niedźwiadek pomyślał, że jutro będzie jego wielki dzień i że powinien się przedtem porządnie wyspać. Wtedy przypomniała mu się mama. W takich chwilach bardzo za nią tęsknił. Zginęła, broniąc go. Tata wiele razy mu o tym opowiadał. Nie mógł nadal udawać, że śpi, i szepnął. Tato, proszę, opowiedz mi jeszcze o mamie. Myślałem, że śpisz, synku, odparł zaskoczony Oskar, a potem go przytulił i ze wzruszeniem zaczął opowiadać o jego matce, niedźwiedzicy Mai. Teraz Oskar musiał wychować syna sam, będąc dla niego jednocześnie i matką, i ojcem. Często zastanawiał się, czy na pewno robi to dobrze. A Bubi zasnął w jego objęciach i śniły mu się setki przygód czekających na niego w lesie.
Piękne opowiadanie, prawda? Tutaj taki, taki apel do dorosłych, że czasami trzeba zaufać swoim dzieciom, pozwolić im na swobodę, bo jak mają się nauczyć odpowiedzialności, jeśli, jeśli im na to nie pozwolimy, nie stworzymy warunków do tego. Ja też często zabraniam swoim dzieciom wielu rzeczy. Jestem taką trochę nadopiekuńczą mamą, ale, ale gdzieś tam w środku wiem, że ta smyczka musi być coraz dłuższa i coraz więcej trzeba pozwalać, oczywiście kontrolować, ufać, ale dzieci się nie nauczą niczego, jeżeli im nie pozwolimy. Bądźmy rozważnymi rodzicami. A was, maluchy, żegnam. Dzisiaj było troszeczkę smutno, ale takie jest życie, kochani. Życie ma i słońce, i deszcz. Tak jak w przyrodzie. A w świecie zwierząt jest tak właściwie jak w świecie ludzi. Pa. Miłego dnia. Cześć. I cieszymy się, że wreszcie spadł deszcz i nie będzie sucho. Pa. Cześć.